Idzie ciacho, proszę.
O, niespodzianka.
No tak jak ci mówiłem, niespodzianka.
No super.
Dwa różne ciacha. No, tylko wiesz co, ja sobie wezmę łyżeczkę, bo do mojego jest śmietanka.
No.
Przyda się może łyżeczka.
Mhm.
Przyda się może łyżeczka, więc no, trzeba byłoby śmietankę sobie wziąć.
Mm.
Dobra. Zobaczymy.
O.
Przyda się, a może się nie przyda. Nie.
Nie, nie. Ja wolę tak poczekać, wiesz? Ja lubię niespodzianki, ja muszę to tak, wiesz, w głowie wszystko poukładać, no.
Chcesz trochę?
Nie, nie, dziękuję. Ja mam swoje tutaj, no przecież.
<clears throat>
Dobra? Ciekawe jestem, jakie ja mam.
Pycha. No.
Mm.
Pycha.
No dobra. Ej! Co jest, kurwa?
Jajco jest! Jajco jest! Co, nie pamiętasz? Jak przyszedłem do sklepu? Zapytałaś się. Ze sklepu przyszedłem i zapytałaś się, co kupiłeś? Ja powiedziałem ci to, tamto i ciacho. Nagle się zapytałaś, a dla mnie jest? A ja powiedziałem, o kurwa, o kurwa, no nie ma. A że mi się dupy nie chciało ruszać jeszcze raz, bo by była awantura, no to powiedziałem, że jest. I że są dwa różne ciacha. I że to niespodzianka, jakie ciacho. A że teraz, kurwa, nie ma ciacha, to nie będzie awantury. No, chyba rozumiesz. Wiedziałem, że podmienisz. No.
You know I will carry you on.